Dobrze, moi drodzy, wyskakujemy na miasto. To jest nasza nowa fura. Jedziemy się trochę pościgać. Zobaczymy, jak wozik podaje. Podejrzewam, że przy takiej mocy blisko 500 koni i napęd na tył, big block, V8, no myślę, że będzie ciekawie. Także nie przedłużajmy, posłuchajmy maszyny, zobaczmy, jak się sprawdzi. No, mam nadzieję, że ten samochodzik naprawdę dostarczy nam wiele frajdy z jazdy, że będziecie zadowoleni z mojego wyboru, że będzie Wam się to miło oglądać. Mam nadzieję, że mi również będzie się nim świetnie jeździć. No zobaczymy. Weźmy to. Medium. No nic, mamy nową furę. No może damy radę, czemu nie? Zobaczmy. Jedziemy tam. Aha, wiadomości. Rozumiem, że tutaj Robin, co? Show location on the map. Tutaj, aha, żeby było coś tam, dobra. No to czyli, czekajcie, to na szybko pozaznaczamy sobie wszystko i później to po prostu pozgarniamy. O. I już nie musimy się martwić, co my będziemy robić. Już wiemy, co będziemy robić. O, mówiłem, najlepiej to o, pozaznaczać wszystko na mapie od nich i tyle. Dobra, ale na razie lecimy do tego, co żeśmy zaznaczyli. Posłuchajmy najpierw, jak to brzmi, moi drodzy. Ale maszyna. Dobra, lecimy. No, powiem wam, że jest moc, czuć to. Tylko niestety nie ustawiłem manualnej skrzyni biegów. Więc domyślny wybór niestety idzie na automatykę od razu. No nic. Przejedziemy jeden wyścig i ustawimy to na manual.
Ale maszynka. Ach. W drugą stronę. Patrzcie, co się dzieje, jak muci. No, wchodzimy. Albo i nie. Może nie to. Czekajcie, która jest taka fajna kamera? O, ta fajnie podaje. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. Jak nam pójdzie teraz. To jest medium, więc no, stopień trudności jest już wyższy. Ale no myślę, że samochodzik powinien dać radę. Mam nadzieję, że nie dokonałem złego wyboru. Nie jest to na pewno najzgrabniejszy samochód na zakręty, ale myślę, że widowiskowy. Ale dźwięk to musicie przyznać. Normalnie jak piła łańcuchowa. <laughs> Normalnie dzisiaj to mam banana na twarzy. Jeszcze oczywiście dokupimy mu nitro. Ładnie, pali gumkę na zakręcie. Muszę mu troszeczkę wejść w opcję, bo wydaje mi się, że on jest bardziej ustawiony na grip. Nie chcę za bardzo jeszcze wpadać w poślizgi, a on przy takiej mocy to powinien naprawdę młócić tutaj, mielić kołami niemiłosiernie, a jednak bez ręcznego to tutaj ciężko jest go wytrącić z równowagi, więc podejrzewam, że pewnie na gripie jest bardziej ustawiony, ale to tak jak mówię, wejdziemy w opcję, ja już nie będę was tym zanudzał, wejdę w opcję, ustawię od razu tą manualną skrzynię biegów i zmienię mu troszeczkę bardziej na slide czy drift. Tak, bo ciężko jest go wytrącić z równowagi. Ale dobra, spokojnie wszystko ustawimy.
Będzie latał lepiej. Teraz wygląd, no przyznajcie sami, ale maszyna. Dźwięk ekstra. No co prawda oczywiście no czwarty bieg, no piąty i szósty to raczej będzie taki nadbieg, jak to w amerykańskich samochodach, wiadomo. Ale później go dłubniemy, to myślę, że taki dłubnięty silniczek 6,4 litra, no będzie ciekawie, da radę. I mamy finish. O, no moi drodzy, mam nadzieję, że się mnie tam wykierowali odpowiednio. 3,5, no tylko 3,5, no słabo, ale dobra. Ważne, że mamy już kolejny za sobą. Pootwieraliśmy sporo tych od paczki, więc myślę, że możemy lecieć dalej. Time trial. Dobra, czekajcie, zobaczmy, co my mamy tutaj w pobliżu, żeby nie jeździć gdzieś za daleko. To mamy następny. Weźmy sobie kolejny. Medium. Okej. Czemu nie? Skoro jesteśmy niedaleko, lecimy. Palenie gumki jest ekstra. Dobra, przeskoczymy na drugą stronę. A co wy powiecie na temat mojego wyboru? Podoba wam się furka? No przydałby się nitro. Ale tak jak mówię, w opcjach też się tam troszeczkę pozmienia i będzie lepiej. Po tym wyścigu obiecuję, że wejdę w opcję i zmienię parę rzeczy. Natomiast no nie mogę się... Aha, źle pojechałem. Dobra, to za moment zmienię.
W drugą stronę.
Hey, are you bailing or has Manu got you locked in his trunk? <laughs> Look, like I said, you, me, a nice twisty road, horsepower, some miles per mile. Come on, where's your FOMO, dude?
<laughs> Dobra, okej, nie ma problemu. Dziewczyno, kurde, chętnie. Się zaraz ustawimy. Machnę to, później obiecane opcje i możemy się ustawić. Tak jak mówię, to będzie tego cała masa. Oni będą non-stop nam coś podsyłać. Dobra, time attack, lecimy. No, taka zdradliwa droga. Można się tutaj pomylić. Trzymajmy ten nieszczęsny kwadrat w pogotowiu. No, jak się kwadratem wspomożemy, no to może będzie ciekawie. Może nie jesteśmy zbyt szybcy teraz, jak sobie tak driftujemy, ale... No i oczywiście pojechaliśmy źle. No, czas będzie kiepsiutki. No, łatwo się tutaj pomylić. Ale dźwięk to ma naprawdę. No, muzyka na moje uszy. Żebym się znowu nie pomylił, bo to jest to samo. No oczywiście, że się pomyliłem. Tu, środkowe, Maćku, środkowe. <laughs> Chłopaku, przeżywasz ten samochód, zamiast się skupić na drodze, to ty przeżywasz samochód. No, proste. Mówię wam, dzisiaj to jest po prostu przeżywanie samochodu. Nowa zabaweczka. Tak, trochę za duża prędkość. I środkowy, środkowy, środkowy. Tu. No, do 3 razy sztuka, udało się. A, Carlos.
Carlos, proszę cię, tu jest 6,4 litra. Zobacz, jak to tańczy, Carlos, patrz. Trzecie miejsce. No, tam żeśmy się pomylili. Myślę, moi drodzy, że to powtórzymy. Powtórzymy to z pewnością, ale zaraz sprawdzimy, jak on się będzie zachowywał, jak wejdziemy w opcję. Moi drodzy, po prostu lecimy do garażu. Tutaj dokonam paru modyfikacji, głównie manualna skrzynia biegów. Ale moi drodzy, nie będę już was tym zanudzał, zrobię to sam i widzimy się po cięciu. Dobrze, moi drodzy, witam was po przerwie. Właśnie wyjechałem z garażu, a w nim trochę się podziało. Jeżeli chcecie następnym razem, żebym wam pokazał to wszystko, ten cały proces, co tam robimy, tuningujemy, nie ma problemu, bo jak widzicie, mamy nas, dodaliśmy podtlenek azotu, zmieniłem opony na sportowe, mamy sportowy dyferencjał, co tam jeszcze, przede wszystkim manualną skrzynię biegów ustawiłem, także no jest troszeczkę modyfikacji. Jeżeli następnym razem chcecie być na bieżąco z tym wszystkim i chcecie, żebym wam to wszystko pokazał, mam nadzieję, że was tym nie zanudzę, bo trochę tych tam jest rzeczy, to nie ma problemu, możemy tam razem uczestniczyć w tym, możemy go przemalowywać, zmieniać felgi, tam jest cała masa do roboty. Ale dobra, okej, zobaczymy, jak się teraz będzie spisywał. Pozmieniałem mu ustawienia, żeby bardziej driftował, bo rzeczywiście, tak jak myślałem, miał ustawione wszystko bardziej tak, żeby być przyklejony do drogi. Okej, to teraz, moi drodzy, w takim razie możemy polecieć sobie po raz kolejny to, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce. Pojedźmy sobie tam i przy okazji przetestujemy go, zobaczymy, jak się zachowuje. No, widzicie, jak go teraz prowadza?
Dobrze, moi drodzy, widzimy się po przerwie. Parę rzeczy zmieniłem w tym samochodzie, ale o tym później powiem wam, jakie zmiany tutaj nastąpiły. Natomiast przede wszystkim mamy manualną skrzynię biegów. O, policja. A my mamy na policję coś takiego, moi drodzy. Niestety jest to podstawowy nitro na razie, ale zawsze jakieś. Zobaczcie, jak teraz tańczy. Widzicie? <laughs> Mówiłem, że będzie ciekawiej. Teraz to dopiero tańczy bestia. Ale się ślizga teraz, końca nie ma. <laughs> No niestety te wyższe biegi trzeba będzie zdecydowanie mu zmienić skrzynię biegów, bo no ta standardowa to wiadomo, jak to w amerykańskich samochodach jest strasznie długa. Patrzcie, moi drodzy, co teraz się dzieje, widzicie? Teraz potrafią być slajdy. Nawet trochę z za dużą prędkością, ale on sam teraz prowokuje do takiej zabawy. <laughs> Ale Funmaker, mówię wam, no coś pięknego. Oczywiście teraz jest o wiele mniej przewidywalny. Pewnie na draga byłby słaby, ale myślę, że fajnie wam się to będzie oglądać. No, jest bardziej taki widowiskowy, te poślizgi.
Zobaczcie, jak on teraz lata. No, nie powiecie mi, że tego się nie lepiej się tego ogląda, no. Wiadomo, że fajniej. Okej, tutaj mamy to skończone. I teraz lecimy następne.